Witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, na moim kanale. Ja jestem Kameleona i cieszę się, że znaleźliście czas, żeby tu zaglądnąć, czy to pierwszy, czy kolejny raz. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, to zostaw po sobie jakiś ślad, czy to w postaci łapki w górę, komentarza, czy subskrypcji. To mnie bardzo motywuje do tworzenia tego kanału właśnie dla Was, kochani. Na dziś wylosowaliśmy kartę Kryształowe Przesłania Aniołów. Szmaragd. Ceremonie i uroczystości. Będzie powód, by zgromadzić się z bliskimi i wspólnie świętować. Ta karta jest oznaką ważnego ludzkiego rytuału oznaczającego przejście, takiego jak ślub, narodziny lub ukończenie szkoły. Możesz zostać powołany do kierowania tym wydarzeniem, w tym być może bycia jego planistą lub mistrzem ceremonii. Niniejsza karta może być oznaką wejścia relacji miłosnej na wyższy poziom i uczczenia związku. Jeśli obecnie jesteś singlem, może to być pozytywny sygnał oznaczający rychłe spotkanie z Twoim długoterminowym partnerem. Wreszcie, właśnie otrzymałeś znak, że stanowisz kanał, przez który boska energia dostaje się na ziemię. Posiadasz moc celebrowania wszelkich przejawów życia, w tym uduchawiania i uzdrawiania innych ludzi. O szmaragdzie. Ten zielony kamień należy do grupy beryli i jest piękny zarówno w stanie surowym, jak i wypolerowanym. Szmaragd zwiększa boską, uzdrawiającą miłość i wzmacnia duchową wiedzę o niedoskonałości. Jest to także wzmacniający kamień, który wydobywa Twojego wewnętrznego najwyższego kapłana lub kapłankę na światło dzienne. To jeszcze nie koniec, dopiero początek. Jeśli chcesz zobaczyć, co będzie dalej, subskrybuj kanał, zostaw komentarz i łapkę w górę. I nie zapomnij o kliknięciu w dzwoneczek. Moc jest z tymi, którzy wspierają.